Witajcie, z tej strony Tronuss. Zapraszam na dalszą część przygody w świecie zombie i polujących na siebie ludzi. Dzisiaj zobaczymy kilka mniejszych lokacji. Przed nami jedna z nich. Barf Farm. Na mapie niewiele jest miejsc, w których w jednym miejscu respią się ciągle te same rzeczy. Zazwyczaj rzeczy respią się losowo. W tej lokacji można znaleźć broń, jedzenie, lornetki, tym podobne rzeczy. Tym razem jest tu niewiele ciekawych przedmiotów. Zobaczmy jeszcze budynek. To jest amunicja do pistoletu, zostawimy ją. To jest kij golfowy, mam lepszą broń. To jest Riot Shield, możemy wziąć, bo to jest ta lepsza tarcza. To jest nóż, ale wolę moje widły. Antybiotyki zawsze się przydadzą. Teraz sprawdźmy jeszcze ten kamper. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o tą lokację. Teraz przeniesiemy się dalej. Przed nami Parkerville. Jesteśmy na miejscu. Tutaj czasami zdarza się spotkać graczy, ponieważ jest to trochę większa miejscowość. Można tu znaleźć jedzenie, środki opatrunkowe, czasami broń i inne przydatne materiały do craftingu.
Tu jest kawiarnia. Jak widać, czasami odwiedzana przez graczy. To są sejfy, które obecnie, jeśli dobrze pamiętam, można kupić tylko za punkty GC, ale to się zmienia w różnych patchach, dlatego nie ma co do tej informacji przykładać zbyt dużej wagi. Niedawno jeszcze można było kupić te sejfy za zwykłe pieniądze znalezione w grze. Prawdopodobnie w którymś z następnych patchy znowu będzie to możliwe. Tu można naprawiać swoje przedmioty. No, na przykład widły. To kosztuje 8 GD. Kolejna metalowa bariera, ale już jej nie będę brał, ponieważ mam już kilka. Tutaj double barrel, czyli taki obrzyn podwójny. Pieniążki. Dobrze. Tutaj jest nóż motylkowy, ale też wolę widły od niego. Przejdźmy tędy, zobaczymy, co tu dalej można znaleźć. Przypominam, że w czasie całej przygody nie będę korzystał z safe zone'a, a mój plecak będę traktował jak skarbiec. Tutaj bywają leki na samochodzie i obok samochodu, ale widzę, że ktoś tu był, bo leków nie ma. Tu są. Zdążyły się zrespić, ale tu... No dobrze, jeszcze leki mogą być przy tym ambulansie i na wozie strażackim. Rzeczywiście są. Tutaj. Tutaj. Jest.
Teraz udamy się tutaj. To jest Smith Estate. Tego zombiaka zabijemy, żeby nie pokazywał, którędy szliśmy. No jak tu zostaliśmy przywitani przez gospodarzy. Przynajmniej pieniądze wyrzucili. Tu mamy nail strip do nailguna, którego jeszcze nie mamy. Flary zostawimy. Tutaj też istnieje możliwość ekspienia na tych zombiakach. Nie. On jest tu. A ekspimy tutaj. Od razu się wyleczę. No. To zawsze jest trochę expa, trochę pieniędzy. To się opłaca. Jeszcze w tym domu można znaleźć czasami plecaki, różne inne rzeczy ciekawe. Magazynek do MP7 40 pociskowy, co jest na pewno interesujące. Dobrze, dobrze. Dobrze, idziemy dalej. Jeszcze sprawdźmy ten garaż. Tutaj czasem można znaleźć broń, ale tym razem jej nie ma.
<clears throat> Dobrze, to by było wszystko, jeśli chodzi o tą niewielką lokację. Następna też będzie niewielka i nazywa się Tyler Ranch. Przenieśmy się tam. I jesteśmy. To naprawdę mała lokacja, w której stoi jedynie stodoła i jakiś mały barak. Ale tutaj również można znaleźć czasami ciekawe przedmioty. Sprawdźmy to. Tutaj tylko taśma klejąca, która jednak jest potrzebna, żeby wykraftować tłumik. Tutaj bandaże, które mogą być zawsze przydatne. A na końcu jest mini Kruger, ale nie będę go brał, ponieważ wolę mojego Skara. Przejdźmy tu. Tutaj czasami przechodzą gracze, ponieważ idą do safe zone. To jest dosyć niedaleko safe zone, także można czasem graczy spotkać. Dobrze, nasza kolejna lokacja do odwiedzenia to Springer Ridge Trailer Park. Przenieśmy się tam. Tych rzeczy nie zabieramy. Chociaż Sandbag Barricade może się przydać. Tu jest metal scrap, to jest barykada drewniana. Patrzmy dalej. Pusta puszka. Power drill. Też broń ręczna. Double barrel znowu. To jest przedni chwyt, jeśli dobrze pamiętam, do Do SMG, czyli na przykład do Uzi. Ale Uzi nie będę używał, także to wyrzucę. Lepiej zabiorę taśmę klejącą. <clears throat> I można od razu powiedzieć, że przedni chwyt też jest dosyć rzadko spotykaną rzeczą. I jeśli ktoś ma Uzi, to na pewno mu się to przyda. Kolejna barykada metalowa. Dużo ich można spotkać, jak widać. Dobrze, teraz <coughs> robi się już po południu, jest wieczór nawet. Spróbuję dotrzeć do następnej lokacji, którą jest Loco Mountain Campsite, ale jeśli mi się nie uda, to zakończę ten odcinek wcześniej. Dotarliśmy przy zapadającym zmroku. Niedługo będzie całkiem ciemno i nie będzie nic widać. Myślę, że tą lokację możemy sobie na ten moment odpuścić i następnym razem od niej zaczniemy. Tymczasem żegnam się z wami. Proszę o zostawianie komentarzy, o zostawienie kciuków, jeśli macie na to ochotę. Piszcie, co sądzicie o tego typu rozgrywce i o takim sposobie jej prowadzenia. Tymczasem pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia. Cześć!